No jesteśmy wszyscy naprawdę bardzo zadowoleni po tym meczu z Legionovią. Wiadomo, mecz derbowy. Jedni i drudzy chcieli bardzo wygrać to spotkanie. Wyszliśmy mocno zdeterminowani, żeby wreszcie zdobyć, zainkasować komplet punktów. No i zrealizowaliśmy to, co chcieliśmy. Jesteśmy bardzo zadowoleni przede wszystkim właśnie z tego, że udało nam się dokładnie zrobić to, co planowaliśmy przed meczem. Zneutralizowaliśmy silne punkty Legionovii, która jest naprawdę bardzo dobrym zespołem. I stworzyliśmy sobie kilka wspaniałych wręcz sytuacji do zdobycia bramki. Z tych pięciu, czterech, pięciu, które stworzyliśmy w pierwszej połowie, dwie zakończyły się golami i to pozwoliło nam później kontrolować to spotkanie w drugiej połowie. Zdawaliśmy sobie sprawę, że Legionovia mocno na nas ruszy, ale poprzez to, że bardzo solidnie w defensywie pracowaliśmy, neutralizowaliśmy te ataki. Poza tym jednym błędem, który popełniliśmy przy straconej bramce, pozostała część meczu była pod naszą kontrolą i zakończyliśmy to jeszcze zwycięską bramką, a mieliśmy jeszcze inną fantastyczną sytuację do strzelenia kolejnej. Także generalnie jesteśmy bardzo zadowoleni i patrzymy z optymizmem na kolejne spotkania, ale zdajemy sobie również też sprawę z tego, że nie będzie łatwo. To jest liga, w której każdy może wygrać z każdym i tak jak nie panikowaliśmy po pierwszej porażce, tak nie popadamy w euforię w momencie, kiedy wygraliśmy to pierwsze spotkanie. Chcemy iść dalej, chcemy iść za ciosem, ale wiemy, zdajemy sobie sprawę, że w tej lidze nigdy nie było łatwo i na pewno w tym sezonie również nie jest łatwo. Oczywiście bardzo serdecznie zapraszam wszystkich kibiców Pogoni Siedlce na mecz ze Zniczem, kolejny mecz derbowy, który na pewno dostarczy wielu emocji. Zapraszamy w sobotę, godzina 17 na stadion Pogoni Siedlce.